Cześć, tu Piotr Cieluchowski.
I Mateusz Wyciślik. Witajcie w drugim odcinku naszego podcastu o narzędziach biznesowych, a szczególnie A I. Dzisiaj mamy dla Was kolejną dawkę ciekawych informacji ze świata A I oraz trochę informacji od podcastowej kuchni.
Tak, dzisiaj opowiemy o podcaście robionym przez A I. To jakbyśmy mówili o sobie, tylko że my jesteśmy prawdziwi, a głosy, które słyszysz, są jednak sklonowanymi wersjami naszych głosów. Jeśli chcesz porównać, to sprawdź nasz kanał growth tools kropka p l na YouTube i posłuchaj na żywo.
Dokładnie tak, w każdy poniedziałek prowadzimy dla Ciebie live z omówieniem treści z poprzedniego tygodnia. Możesz oczywiście odtworzyć sobie zapisany materiał, a w tym odcinku podcastu przygotowaliśmy dla Was zwartą dawkę newsów ze świata sztucznej inteligencji oraz narzędzi sztucznej inteligencji. W zalewie informacji staramy się znaleźć prawdziwe perełki, wszystko, co może Wam się przydać w biznesie oraz w życiu prywatnym.
Więc zaczynamy. Pierwszy news, nasza podcastowa kuchnia. Zaczęliśmy tydzień temu nagrywać podcast w stu procentach dzięki narzędziom opartym na sztucznej inteligencji. Te narzędzia to zdecydowanie nowe możliwości, szczególnie jeśli chodzi o tworzenie treści. Tydzień temu wypuściliśmy pierwszy odcinek podcastu Growth A I. Powstaje on na podstawie newslettera, tak jak ten, którego właśnie słuchasz. Tworząc, używamy różnych narzędzi. Przy produkcji tego odcinka najważniejsze to ElevenLabs do generowania audio wraz z Google Sheets, w którym podpięliśmy A P I od ElevenLabs. ChatGPT do pracy nad transkryptem oraz interfejs NetDAW, który pozwala używać modelu G P T cztery z oknem trzydziestu dwóch tysięcy tokenów. W tym odcinku bardzo pomógł zapanować nad całością. Ciekawostka, stworzenie ramy tego transkryptu z pomocą G P T cztery trzydzieści dwa K kosztowało prawie trzy dolary. Nie jest to tani model.
To jest naprawdę niesamowite, jaką dźwignię daje zastosowanie sztucznej inteligencji. Użyliśmy ChatGPT oraz modelu G P T cztery trzydzieści dwa K do przerobienia treści newslettera na transkrypcję gotową do przeczytania w podcaście, a następnie sklonowaliśmy nasze głosy w ElevenLabs i nagraliśmy podcast.
Tak, również z pomocą ChatGPT stworzyliśmy arkusz Google Sheets, który dzięki A P I od ElevenLabs znacznie przyspiesza generowanie audio. Warto tutaj dodać, że to, co usłyszysz, to nie jest jeszcze maksimum możliwości ElevenLabs. Korzystamy z klonowania standardowego, wystarczyła krótka próbka głosu i po kilku minutach głos był gotowy do użycia. W ElevenLabs możliwe jest również klonowanie profesjonalne, tak zwane Professional Voice Cloning. Niestety na klonowanie głosu w wersji Pro musimy poczekać około miesiąca.
No dokładnie, około miesiąca tyle trwa ten proces po dostarczeniu próbki głosu. Tak więc spodziewajcie się update jakości podcastu i porównania za kilka tygodni. Na ten moment czekamy na mój głos, na głos Piotra w wersji profesjonalnej. Poczekacie, dłużej. Jesteś ciekawa, ciekawy, jak to wszystko działa, to aby nie przeoczyć kolejnych odcinków, zasubskrybuj podcast Growth A I w swojej aplikacji. W momencie nagrywania odcinka jesteśmy niemal wszędzie. Czekamy jeszcze na Google Podcast. A teraz przechodzimy do drugiego newsa, bezpośrednio związanego z pierwszym. ElevenLabs wprowadził nowy model wielojęzyczny w wersji drugiej. Dzięki temu twórcy na całym świecie mogą znacznie poprawić dostępność swoich treści w wersji audio w wysokiej jakości.
To jest naprawdę olbrzymi krok. Nowy model obsługuje dwadzieścia osiem języków. To umożliwia twórcom z różnych branż, takich jak media, gry, wydawnictwa i niezależni twórcy, znacząco poprawić dostępność swojej treści na całym świecie.
Dokładnie, ten model to wynik osiemnastu miesięcy analizowania markerów mowy ludzkiej i budowania nowych mechanizmów do zrozumienia kontekstu oraz przekazywania emocji w generowaniu mowy.
Unikalne cechy głosu mówcy są utrzymane we wszystkich językach, co oznacza, że ten sam głos może ożywić treść w dwudziestu ośmiu różnych językach.
Widzicie tutaj dla siebie nowe możliwości. Partnerzy ElevenLabs korzystający z ich technologii to między innymi narzędzie do tworzenia mówiących awatarów. O tym partnerstwie pisaliśmy w poprzednim wydaniu newslettera. Z technologii korzystają również inni, między innymi ScienceCast. Dzięki tej współpracy można codziennie odsłuchiwać podsumowań świeżo opublikowanych badań naukowych. Na liście jest również Storytel, popularna aplikacja z audiobookami. Wygląda na to, że chcą produkować treści za pomocą sklonowanych głosów. To oznacza, że część lektorów może niestety nie dostać kolejnego zlecenia.
Wejdę ci, Mateuszu, w słowo, no tak, to jest tylko jeden z przykładów, że A I faktycznie pozbawi część ludzi pracy. Już pozbawia, ale jednocześnie stworzy nowe miejsca pracy, zawody. Moim zdaniem dobry lektor długo będzie jeszcze miał co robić. Ciekawe też, jaki będzie bilans na rynku, rynku pracy. E, wracając jeszcze do tego nowego ElevenLabs, em, twórcy mogą teraz produkować zlokalizowane treści audio dla międzynarodowych rynków na całym świecie. Dla takiego Storytel wielojęzyczne narzędzie do generowania mowy otwiera nowe możliwości szybkiego przekładania treści audio na międzynarodowe rynki. Być może lektorzy zarobią więcej mniejszym nakładem pracy, udzielając licencji na użycie swojego głosu globalnie?
No dokładnie. Ciekawe, jak to się rozwinie i kiedy regulacje prawne dogonią obecne możliwości. Moim zdaniem zyska również edukacja i osoby do tej pory wykluczone. Spójrz na to w ten sposób. Instytucje i firmy edukacyjne mają teraz możliwość dostarczania uczniom i studentom treści audio w docelowych językach niemal natychmiast. Twórcy mogą również korzystać z ElevenLabs do poprawy dostępności treści dla osób niewidomych lub z dodatkowymi potrzebami edukacyjnymi, uzupełniając treści wizualną mowę dostępną w wielu językach.
I to jest jasna strona technologii.
Kończąc temat, wraz z wprowadzeniem Eleven Multilingual V dwa platforma ElevenLabs oficjalnie kończy fazę beta. Firma planuje dalsze innowacje, w tym mechanizm, który pozwala użytkownikom dzielić się głosami na platformie.
Przejdźmy do trzeciego newsa. OpenAI umożliwiło dostosowywanie modelu G P T trzy i pół Turbo od OpenAI, tak zwany fine-tuning, i zapowiedziało możliwość fine-tuningu G P T cztery jeszcze jesienią tego roku.
Ta aktualizacja daje programistom możliwość dostosowania modeli, które lepiej sprawdzają się w ich konkretnych przypadkach użycia i uruchamiania tych niestandardowych modeli na dużą skalę. Wstępne testy wykazały, że dostosowana wersja modelu G P T trzy pięć Turbo może dorównać, a nawet przewyższyć zdolności G P T cztery w niektórych wąskich zadaniach. No dobra, ale zastanówmy się, co to daje. Od momentu wydania G P T trzy pięć Turbo deweloperzy i firmy poprosili o możliwość dostosowania modelu, aby tworzyć unikalne i zróżnicowane doświadczenia dla swoich użytkowników. Dzięki tej aktualizacji deweloperzy mogą teraz dostosowywać model, aby ten lepiej sprawdzał się w ich przypadkach użycia.
Jeśli chodzi o fine-tuning modelu G P T trzy i pół Turbo, to podczas zamkniętej bety wybrani klienci byli w stanie znacząco poprawić wydajność modelu w często spotykanych przypadkach użycia, takich jak poprawa sterowalności, niezawodne formatowanie wyjścia czy niestandardowy ton.
Jest jeszcze kwestia bezpieczeństwa. OpenAI niemal za każdym razem podkreśla, że bezpieczeństwo jest dla nich bardzo ważne. Podczas fine-tuningu dane treningowe są przekazywane do A P I moderacji, aby zachować funkcje bezpieczeństwa zawarte w bazowym modelu. To pozwala wykryć dane treningowe niezgodne z zasadami bezpieczeństwa. A P I moderacji korzysta z G P T cztery. Wygląda na to, że nie wytrenujesz na bazie G P T trzy i pół modelu, który będzie robił złe rzeczy. I dobrze.
Jeśli czytałaś, czytałeś nasze poprzednie wydanie, to tam pisaliśmy właśnie o nowym systemie moderacji opartym na G P T cztery. Jak widać, OpenAI ładnie spina ze sobą różne nowości. Zastanawiasz się, jak wyglądają koszty takiego trenowania. Koszty fine-tuningu są podzielone na dwa koszyki. Początkowy koszt szkolenia i koszt użytkowania. Na przykład zadanie fine-tuningu z plikiem treningowym o wielkości stu tysięcy tokenów, które jest szkolone przez trzy epoki, miałoby spodziewany koszt dwa dolary i czterdzieści centów.
Teraz deweloperzy mogą lepiej dostosować modele do swoich potrzeb, co otwiera nowe możliwości dla osób prowadzących biznes i twórców online. Zawsze trzeba dobrze przeanalizować konkretny przypadek użycia. Fine-tuning to proces czasochłonny i kosztowny, a po wytrenowaniu modelu nie zawsze efekt będzie zadowalający. Wtedy trzeba rozpocząć od nowa. Jeśli po czasie dojdą nowe dane czy informacje, które model powinien znać, to musisz go w całości wytrenować od nowa.
Bardzo często może okazać się, że dobrze skonstruowany prompt plus kontekst w postaci bazy wiedzy w formie bazy wektorowej da porównywalne efekty, a będzie tańszy we wdrożeniu i użyciu. Myślę, że przyszłość to dobrze wytrenowany model ogólnie dostosowany pod konkretne użycie, czerpiący zmieniające się dane kontekstowe z bazy wektorowej.
Ale zanim przejdziemy do przyszłości, zróbmy krótką przerwę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego podcastu i podzielić się nim ze znajomymi, którzy mogą być zainteresowani tematami A I. Przejdźmy do narzędzi A I.
Pierwsze narzędzie to Beatoven A I. Uznaliśmy z Mateuszem, że do przyszłych odcinków naszego podcastu nagrywanego całkowicie przez A I fajnie będzie stworzyć jingla również dzięki A I. I właśnie jesteśmy w trakcie tworzenia takiego narzędziem Beatoven A I. Link do narzędzia znajdziecie w naszej bazie z wyselekcjonowanymi narzędziami A I. W opisie podcastu znajdziesz link do zapisu do naszej bazy i newslettera Growth A I.
Kolejne narzędzie to Pebblely. Co to za narzędzie? Jeśli prowadzisz sklep internetowy i sprzedajesz fizyczne produkty, to to narzędzie prawdopodobnie Ci się spodoba. Pebblely z pomocą sztucznej inteligencji tworzy zdjęcia produktowe. Potrzebujesz jedynie dobrej jakości zdjęcie Twojego produktu. Po usunięciu tła narzędzie potrafi stworzyć profesjonalnie wyglądające zdjęcie produktowe. Bardzo dobrze działa to w przypadku niewielkich przedmiotów, na przykład kosmetyków. Z naszych testów wynika, że jak na razie narzędzie słabo radzi sobie z wkomponowaniem w sensowną kompozycję dużych produktów. Mimo to jest to niewątpliwie ciekawa opcja dla tych, którzy w swoich budżetach nie przewidzieli profesjonalnych sesji produktowych z fotografem. Jeśli jesteście ciekawi, jak Pebblely może pomóc w waszym biznesie, link do tego narzędzia jak zawsze znajdziecie w opisie tego podcastu oraz w naszej bazie narzędzi na growth tools kropka p l. To naprawdę wartościowe narzędzie, które może znacząco obniżyć koszty związane z marketingiem produktów, więc gorąco polecamy wypróbować. Ostatnie, ale nie mniej ważne narzędzie to T L D V. To jest must have dla każdego, kto prowadzi wiele rozmów wideo online. Narzędzie nie tylko nagra Twoje rozmowy z Google Meet czy Zoom, ale także z pomocą sztucznej inteligencji stworzy automatyczne transkrypcje spotkania z podziałem na każdego z rozmówców oraz przygotuje podsumowania i najważniejsze wnioski z każdego spotkania. To niesamowicie przydatne, jeśli prowadzisz wiele spotkań i chcesz szybko przypomnieć sobie, co było omawiane i jakie były kluczowe punkty. Jeśli jesteście zainteresowani, link do T L D V jak zawsze znajdziecie w opisie tego podcastu oraz w naszej bazie narzędzi na growth tools kropka p l.
No to na tyle na dzisiaj. Dziękujemy za posłuchanie drugiego odcinka naszego podcastu o sztucznej inteligencji.
Tworzonego właśnie za pomocą narzędzi używających sztucznej inteligencji. Pamiętajcie, że możecie zasubskrybować nasz podcast na swojej ulubionej platformie podcastowej.
Tak, i nie zapomnijcie podzielić się tym podcastem ze swoimi znajomymi, którzy mogą być zainteresowani sztuczną inteligencją. Pamiętaj, że jesteśmy tutaj, żeby pomóc Ci na bieżąco śledzić najciekawsze nowinki ze świata A I. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.